Z wnioskami formalnymi. Bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Jedna minuta, panie pośle, proszę.
Szczęść Boże, dobry dzień. Wniosek o zarządzenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów, celem uzupełnienia porządku obrad o rozpatrzenie obywatelskiego projektu ustawy zwanego popularnie STOP 447. Mijają tygodnie, czasu na zliczenie podpisów załączonych do projektu ustawy było z pewnością aż nadto. Proszę procedować, a jeśli nie, poinformować Konwent Seniorów, na jakim etapie jesteśmy z tym projektem. Z tej trybuny z pewnością zreferuję ten projekt znakomicie i przekonująco pan prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości Robert Bąkiewicz. Roty Marszu Niepodległości zasłużyły się dla niepodległości polskiej i suwerenności finansowej narodu polskiego, zbierając te podpisy. Proszę tego nie lekceważyć.
Dziękuję, panie pośle. Wniosek jest przede wszystkim nieregulaminowy. O tym mówiliśmy na Konwencie Seniorów. Złożony powinien być do godziny 21 poprzedniego dnia. W związku z tym nie będę poddawała go pod głosowanie. Pan poseł